Mamy zadanie z ciągiem arytmetycznym, w którym wiemy, że pierwszy wyraz to jest pięćdziesiąt dwa, natomiast dwudziesty piąty wyraz to jest dwa i musimy sobie wyznaczyć różnicę tego ciągu. Skoro podali nam wyraz dwudziesty piąty, to wykorzystamy sobie ten wzór ogólny ciągu. Właśnie w miejsce n podstawimy sobie dwadzieścia pięć. Czyli będzie A dwadzieścia pięć jest równy A jeden plus zamiast n wstawiamy dwadzieścia pięć minus jeden razy r. I właśnie tą różnicę mamy sobie wyliczyć. No ale zobaczmy. Przecież my wiemy, że A dwadzieścia pięć, czyli to, jest równe dwa. Wiemy o tym, że A jeden to jest pięćdziesiąt dwa. I teraz plus dwadzieścia pięć razy jeden to jest dwadzieścia cztery, no i razy r. No i teraz tak, pięćdziesiąt dwa przeniesiemy sobie na stronę lewą, czyli odejmiemy sobie pięćdziesiąt dwa. dwa minus pięćdziesiąt dwa to jest minus pięćdziesiąt i to jest równe dwadzieścia cztery r. No i jeżeli teraz podzielimy sobie przez dwadzieścia cztery, to dostaniemy minus pięćdziesiąt przez dwadzieścia cztery jest równe r. Nie ma takiej odpowiedzi, no bo tu możemy sobie skrócić przez dwa. pięćdziesiąt przez dwa to jest dwadzieścia pięć i dwadzieścia cztery przez dwa to jest dwanaście, czyli dostaniemy minus dwadzieścia pięć dwunastych jest równe r, a taka odpowiedź już jest, bo to jest odpowiedź A. W drugiej części pytają nas o sumę dwudziestu pięciu początkowych wyrazów ciągu. I teraz uwaga, mamy sobie wzór na S N, o, trochę niżej. Tak? Zastosujmy go. Zamiast S N wstawimy, w sensie zamiast N wstawimy dwadzieścia pięć, bo mamy policzyć S dwadzieścia pięć. Czyli S dwadzieścia pięć równa się A jeden plus A dwadzieścia pięć. Podzielimy sobie to przez dwa i razy n, no skoro jest S dwadzieścia pięć, no to mnożymy to wszystko przez dwadzieścia pięć i otrzymujemy S dwadzieścia pięć równa się kreska ułamkowa, dwójka przepisana i dwadzieścia pięć też przepisane, A jeden to jest pięćdziesiąt dwa plus A dwadzieścia pięć to jest dwa. No to liczymy. S dwadzieścia pięć równa się pięćdziesiąt dwa plus dwa to jest pięćdziesiąt cztery. Jak podzielimy przez dwa, dostaniemy dwadzieścia siedem. dwadzieścia pięć przepisuję, a jak sobie to pomnożymy, to dostaniemy, że to jest sześćset siedemdziesiąt pięć. Wniosek, odpowiedź A jest poprawna.